Czy zdarzyło ci się obudzić w nocy z dziwnym uczuciem, potrzebując pójść do toalety częściej niż zwykle? Może pomyślałeś, że to po prostu dlatego, że wypiłeś zbyt dużo wody przed snem. A co jeśli powiem ci, że może to być jeden z pierwszych objawów czegoś znacznie poważniejszego? Dziś pokażę ci nocne sygnały, które twój organizm może wysyłać, a które, jeśli zostaną zignorowane, mogą ukrywać jedną z najbardziej podstępnych i niebezpiecznych chorób na świecie – cukrzycę. Zostań ze mną, ponieważ to, co dziś odkryjesz, może całkowicie odmienić sposób, w jaki dbasz o swoje zdrowie. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że cukrzyca zaczyna się manifestować poprzez drobne objawy, szczególnie w nocy. Częstsze wizyty w toalecie mogą wydawać się nieszkodliwe, czymś zwyczajnym, co kojarzymy z nawykiem, takim jak picie dużej ilości wody przed snem. Jednak to, co wydaje się drobiazgiem, może w rzeczywistości być ostrzeżeniem od twojego organizmu. Kiedy poziom cukru we krwi jest podwyższony, nerki intensywnie pracują, aby usunąć nadmiar glukozy z organizmu poprzez mocz. Proces ten wymaga dużych ilości wody, co prowadzi do ciągłej utraty płynów. I na tym się nie kończy. Im więcej płynów tracisz, tym bardziej jesteś odwodniony, a organizm próbuje to zrekompensować, wysyłając uczucie nieustannego pragnienia. Efekt? Niezaspokojone pragnienie, które zmusza cię do wstawania z łóżka, aby napić się więcej wody i cykl powtarza się noc po nocy. Ten pozornie prosty proces nie tylko kradnie twój sen, ale także zaczyna bezpośrednio wpływać na jakość twojego życia, tworząc spiralę zmęczenia i wyczerpania. A co z ciągłym zmęczeniem? Oto coś, czego większość ludzi nie łączy bezpośrednio z cukrzycą. Budzenie się zmęczonym, nawet po kilku godzinach snu, to wyraźny znak, że coś jest nie tak. Dzieje się tak, ponieważ kiedy organizm nie jest w stanie prawidłowo wykorzystać glukozy, komórki pozostają bez energii. W zamian organizm zaczyna spalać tłuszcze i białka jako źródło paliwa. Brzmi to jak sprytne rozwiązanie, prawda? Problem polega jednak na tym, że proces ten nie jest efektywny i pozostawia organizm wycieńczony. Oznacza to, że budzisz się z uczuciem, jakbyś przez noc dźwigał ciężar, bez sił, aby zmierzyć się z dniem. Co więcej, ten brak równowagi może bezpośrednio wpływać na twój stan emocjonalny, sprawiając, że czujesz się zdezorientowany, drażliwy, a nawet masz trudności z koncentracją.
Jest to objaw, który wiele osób ignoruje, przypisując go stresowi lub szybkiemu trybowi życia, ale w rzeczywistości może to być sygnał, że wewnątrz twojego organizmu dzieje się coś znacznie poważniejszego. A co z twoją skórą? Czy zauważyłeś uporczywe swędzenie, podrażnienia lub rany, które goją się bardzo długo? Skóra jest jak lustro zdrowia wewnętrznego naszego organizmu i często to właśnie tam pojawiają się pierwsze oznaki problemów. Kiedy poziom cukru we krwi jest stale wysoki, układ odpornościowy słabnie, staje się mniej efektywny, co sprawia, że organizm jest bardziej podatny na infekcje, a gojenie się ran jest utrudnione. W nocy, kiedy organizm powinien się regenerować, te problemy mogą się nasilać. Uporczywe swędzenie, suche lub podrażnione obszary skóry, a nawet infekcje grzybicze, takie jak kandydoza w fałdach skórnych, mogą stać się częstsze. Są to objawy, które często pozostają niezauważone, ale wyraźnie wskazują na to, że coś jest nie w porządku i wymaga uwagi. Pomyśl teraz, czy kiedykolwiek czułeś mrowienie, drętwienie lub nawet pieczenie w dłoniach lub stopach, próbując zasnąć. Objawy te, które wiele osób opisuje jako drobne dolegliwości, mogą być znacznie poważniejsze, niż się wydaje. Mogą to być objawy neuropatii cukrzycowej, uszkodzenia nerwów spowodowanego długotrwale podwyższonym poziomem glukozy we krwi. W miarę postępu problemu utrata czucia w kończynach może stać się poważnym zagrożeniem, zwłaszcza że drobne urazy lub rany mogą pozostać niezauważone. Wyobraź sobie skaleczenie na stopie, które nie boli, a przez to nie jest odpowiednio leczone. Ten brak uwagi może prowadzić do poważnych komplikacji, takich jak głębsze infekcje. Jest to sygnał, którego nigdy nie należy ignorować, ponieważ może być kluczem do wczesnej diagnozy i pozytywnej zmiany w Twoim zdrowiu. Jest jeszcze coś, wahania poziomu cukru we krwi w nocy wpływają nie tylko na Twój metabolizm, ale także na jakość Twojego snu. Bezsenność, intensywne nocne poty, a nawet ta niewytłumaczalna nagła uczucie lęku mogą być bezpośrednio związane ze zmianami w poziomie glukozy. Gdy poziom cukru we krwi gwałtownie spada, pojawia się epizod hipoglikemii. Organizm w panice uwalnia hormony, takie jak adrenalina, aby spróbować rozwiązać problem, co może sprawić, że obudzisz się w środku nocy, spocony i z przyspieszonym tętnem.
Z drugiej strony, gdy poziom cukru jest bardzo wysoki, dyskomfort spowodowany pragnieniem, częstymi wizytami w toalecie, a nawet uczuciem ekstremalnego ciepła nieustannie przerywa odpoczynek. Ten błędny cykl złego snu nie tylko wpływa na zdrowie fizyczne, ale także osłabia zdolność organizmu do kontrolowania poziomu glukozy następnego dnia, pogarszając sytuację jeszcze bardziej. Teraz zwróć uwagę, wszystkie te problemy można uniknąć dzięki prostym środkom. Jeśli zauważyłeś którykolwiek z tych objawów, skonsultuj się z lekarzem i wykonaj badania poziomu glukozy we krwi. Wczesna diagnoza robi ogromną różnicę. Małe zmiany w stylu życia, takie jak poprawa diety, regularna aktywność fizyczna i redukcja stresu, mogą odmienić Twoje zdrowie i nawet zapobiec poważnym powikłaniom. Dlatego nie ignoruj sygnałów, które Twój organizm próbuje Ci przekazać, szczególnie w nocy. Mogą one być pierwszym krokiem do uniknięcia większych problemów. Jeśli znasz kogoś, kto może doświadczać tych objawów, udostępnij mu ten materiał. Może to być informacja, która uratuje życie. I zanim zakończymy, ważne przypomnienie, dbanie o zdrowie to nie tylko unikanie chorób, ale także życie w wyższej jakości. Dlatego już teraz zasubskrybuj nasz kanał, włącz dzwoneczek i zostaw łapkę w górę. To pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści dla Ciebie. Do zobaczenia wkrótce, dbaj o swoje ciało, ponieważ to Twój najważniejszy sojusznik. A teraz skup się, wszystko to można wyeliminować dzięki prostym, ale niezwykle skutecznym krokom. Często nie doceniamy siły małych zmian w codziennym życiu, ale mogą one mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie i jakość życia. Jeśli zauważyłeś którykolwiek z tych objawów, nie czekaj, aż problem się pogorszy. Jak najszybciej skonsultuj się z lekarzem i wykonaj szczegółowe badania, takie jak poziom glukozy na czczo, test tolerancji glukozy lub badanie hemoglobiny glikowanej. Te testy mogą ujawnić znacznie więcej, niż się spodziewasz i są kluczowe dla wczesnej diagnozy. Diagnoza postawiona we właściwym czasie może dosłownie zmienić bieg Twojego życia. To idealny moment, aby wziąć sprawy w swoje ręce, zanim stan się pogorszy. Dodatkowo, wprowadzenie zdrowych nawyków, nawet małymi krokami, może całkowicie odmienić Twoje życie. Zacznij od poprawy swojej diety, ogranicz spożycie cukrów prostych i przetworzonej żywności, a włącz więcej błonnika, warzyw i wysokiej jakości białek. Wpływ takich zmian na regulację poziomu glukozy jest natychmiastowy i znaczący.
Ćwicz regularnie, nawet jeśli jest to tylko trzydziestominutowy spacer dziennie. Ruch to jeden z najważniejszych sprzymierzeńców w zapobieganiu i kontrolowaniu cukrzycy, ponieważ pomaga organizmowi efektywniej wykorzystywać glukozę. Ale to nie wszystko. Stres jest także ukrytym wrogiem, którego często ignorujemy. Wysoki poziom chronicznego stresu może zakłócić cały twój układ hormonalny, co jeszcze bardziej utrudnia kontrolę poziomu cukru we krwi. Wykonuj techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, głębokie oddychanie lub jakakolwiek inna aktywność, która sprawia ci przyjemność i uspokaja. Pamiętaj, dbanie o umysł jest tak samo ważne, jak dbanie o ciało. Dlatego nigdy nie lekceważ sygnałów, które twój organizm próbuje ci przekazać, szczególnie w nocy. Twój organizm ma unikalne sposoby komunikowania, że coś jest nie tak, a zwracanie uwagi na te ostrzeżenia może być pierwszym krokiem do uniknięcia większych problemów. Każdy objaw to szansa na działanie, poszukiwanie pomocy i wprowadzenie koniecznych zmian. I jeszcze jedno, jeśli znasz kogoś, kto może doświadczać tych objawów, podziel się z nim tym materiałem. Nigdy nie lekceważ mocy informacji dostarczonej w odpowiednim momencie. Może to być dokładnie to, czego ktoś potrzebuje, aby uratować swoje życie. Na koniec chcę pozostawić ważną refleksję. Dbanie o zdrowie to nie tylko unikanie poważnych chorób, takich jak cukrzyca, ale także życie pełniejsze, z większą energią i samopoczuciem. Kiedy wsłuchujesz się w swoje ciało, odżywiasz je właściwie i zapewniasz mu ruch, którego potrzebuje, nie tylko zapobiegasz przyszłym problemom, inwestujesz w pełniejsze i szczęśliwsze życie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, już teraz wykonaj prosty, ale potężny krok, zasubskrybuj nasz kanał, włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych treści i zostaw łapkę w górę. To nie tylko pomaga nam tworzyć wartościowe materiały dla Ciebie, ale także sprawia, że ten materiał dotrze do większej liczby osób, które potrzebują tej wiadomości. Do zobaczenia i pamiętaj, dbaj o swoje ciało, to Twój największy sojusznik, a z odpowiednią troską może zapewnić Ci niezwykłe życie.